Kiedy korekta na Bitcoin? Kiedy Bitcoin upadnie w tym roku, znak zapytania, i kiedy zacznie znów rosnąć? Bitcoin. <laughs> Oczywiście to y, jest poczucie, więc nie traktujcie tego w sposób dosłowny i nie starajcie się y, na tej bazie inwestować lub sprzedawać bitcoina. Robicie to na własną odpowiedzialność. Ja mam wrażenie, że Bitcoin może jeszcze się spodziewać dość długiej, prostej, znaczy może nie idealnie prostej, ale dość długiej, stożkowego wzrostu wzwyż. Wzwyż. I to będzie jeszcze podciągnięcie Bitcoina, dość spore. Zaznaczam, to nie jest pewne, co mówię. I dopiero wtedy spadek. A może to jest ostatni taki poważny oddech Bitcoina. Dlatego będzie długi.